Cześć, <clears throat> witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zostaniemy w temacie zasilania awaryjnego i mojej rozbudowy, którą prezentowałem w poprzednim odcinku, i dzisiaj pokażę Wam tak naprawdę projekt, jak to wszystko będzie połączone, jak mam zamiar to de facto zbudować. Także zapraszam na film. No i lecimy. Film będzie dzisiaj dość krótki, bo skupimy się tak naprawdę na omówieniu. I zobaczcie, na moim ekranie wyświetlam właśnie, tylko myszkę jeszcze znajdę, wyświetlam właśnie diagram, który sobie rozrysowałem odnośnie wszystkich połączeń między moją obecną instalacją a, a no tym, co przyjdzie, tak? Jak już tam pewnie wspominałem na poprzednich filmikach, posiadam dwie instalacje fotowoltaiczne, jedną na falowniku Goodwe, taką bardzo starą, z, jeszcze z panelami polikrystalicznymi, no i jedną, którą w zeszłym roku założyłem na falowniku Solar Edge, już z monokryształami i generalnie dość, dość, dość taką dużą. No i moim w ogóle założeniem było, żeby wykorzystać jak najwięcej tego słońca, jak najwięcej tych, powiedzmy, ty, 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 tych rozwiązań, które już mam w domu, i wykorzystać je w wypadku, kiedy nie ma prądu z grida. Normalnie to są falowniki typowo on-gridowe, więc jeżeli nie ma grida, to one się odłączają. Ale żeby się tak nie stało, to już Wam pokazuję, co tu trafi. To będzie serce tak naprawdę systemu, czyli trzy falowniki Victron Multiplus dwa, pięć kilowoltamperów każdy, czyli tam około czterech kilowatów każdy, już wspominałem o tym. I tak naprawdę one będą odpowiedzialne za to, żeby, no, żeby tworzyć tą wyspę, tak? Żeby tworzyć tego mikrogrida. I zobaczcie dalej. Te falowniki na ich wyjściu, tu jest wyjście, będą podłączone odbiory, czyli moje wszystkie odbiory typu, nie wiem, światło, gniazdka, pompa ciepła, tak? Ten projekt ma na celu utrzymać praktycznie cały dom. Praktycznie mówię, bo nie będzie to cały dom, będą dwa obwody wydzielone, których nie chcę utrzymywać, bo po prostu nie ma to dla mnie, powiedzmy, jakiegoś tam uzasadnienia, przeżyję bez nich. Natomiast cała reszta będzie utrzymywana przez te falowniki, tak? Czyli zobaczcie, jak to działa. Na wyjściu Victrona jest podłączony falownik on-gridowy, tak? Czyli ten Victron wytwarza, w momencie, kiedy zaniknie zasilanie, Victron wytworzy tak zwanego mikrogrida, tak? I wysteruje falownik, on dalej będzie myślał, że jest podłączony do sieci. No i będzie sobie produkował energię. A co w momencie, kiedy tej energii będzie już za dużo? Grida mam odłączonego, akumulatory będą naładowane, tak? No bo tutaj będą podłączone na dole akumulatory, o nich też za chwilkę opowiem.
E, I wtedy to się stanie, że Victron potrafi wysterować takim falownikiem on-gridowym za pomocą tak zwanego frequency shifting, tak? Czyli w momencie, kiedy energii będzie już za dużo, nie, odbiorów nie będzie wystarczająco dużo, żeby odebrać tą moc falownika, a jednocześnie nie będzie sieci, w tym momencie Victron podbije częstotliwość <clears throat> prądu, powiedzmy, nie wiem, do tam pięćdziesięciu kilku herców, no i falownik Solar Edge odbierze tą informację jako, jako sygnał do tego, żeby obniżyć produkcję, tak? I on wtedy sobie zjedzie tak, żeby było bezpiecznie, żeby nic się nie działo. Dobra, czyli tutaj mamy odbiory, tutaj mamy tą część, która jest tak naprawdę podtrzymywana, tak? Czyli właśnie ten falownik i, e, i odbiory domowe, praktycznie wszystkie moje odbiory. One będą do złącza A C out jeden podłączonego w Victronie. W Victronie są dwa wyjścia A C out, ale to drugie, to drugie nie rozumiem, szczerze mówiąc, do czego mógłbym wykorzystać na ten moment. I zobaczcie, co tu jeszcze się dzieje. Oto zawsze są pytania. W poprzednich filmach odnośnie mojego awaryjnego zasilania też coś podobnego miałem. I, i to jest generalnie ten Hager S F T czterysta czterdzieści, to jest przełącznik sieć agregat tak zwany. Ale to nie znaczy, że ja tutaj będę montował jakiś agregat, nic z tych rzeczy. Ja używam takich przełączników, one, one po prostu działają tak, że z jednej strony mamy, nie wiem, jakieś wejście, a z drugiej przełączane dwa izolowane wyjścia, tak? Jeszcze z zerem pomiędzy nimi, żeby czasem nie przeszedł jakiś łuk. I ja takich przełączników sieć agregat używam do tego, żeby odciąć na czas, powiedzmy, serwisowania cały ten, tą część związaną w tym przypadku z Victronem, tak? Czyli ja tutaj do wejścia tego sieć agregat mam podłączone odbiory i one są zawsze, powiedzmy, spięte, natomiast wybór mam, czy będą spięte do A C out jeden, czyli do Victronów do podtrzymania, czy będą spięte do maina, tak? Czyli do bezpośrednio do grida u mnie. I w tym momencie mogę sobie tym przełącznikiem zrobić tak, że jak chcę, nie wiem, coś tam grzebać w tych, w tych Victronach, no to mogę przełączyć się wprost na grida i falownik i odbiory będą zasilane bezpośrednio z sieci, a ja mogę sobie wtedy tam grzebać dowolnie w tych Victronach. Dokładnie tak samo mam w obecnym e, zasilaniu awaryjnym zrobione, które możecie sobie też na YouTubie obejrzeć. To był mój pierwszy film zresztą. E, tylko że tam jest to jednofazowe, dlatego trochę inny przełącznik sieć agregat, ale mówię, no nie planuję tu póki co żadnego agregatu, idziemy w baterię. Dobra, i idźmy sobie po tym schemacie dalej. E, co my tu mamy?
Mamy tu przede wszystkim Cerbo. Cerbo to jest taki no, mózg systemu, można powiedzieć, tak? Czyli takie urządzenie, które będzie zawiadować całą konfiguracją, będzie się łączyć ze wszystkimi w zasadzie urządzeniami, które tu występują, począwszy od falownika tego Solar Edge, przez wszystkie falowniki Victrona. Ma ładny wyświetlacz, tak, na którym będzie można sobie podejrzeć, jak wygląda ta dystrybucja energii. No i wiele innych, tak? To jest, mówię, to jest coś, co zawiaduje całością. Dobra, idźmy sobie dalej. Tutaj mamy na wejściu Victronów, na A C in mamy jakiś tam bezpiecznik, tak, nadprądowy B dwadzieścia pięć, ale nie wiem, czy nie będzie za mały. Muszę to jeszcze policzyć. I no i mówię, jeżeli odetniemy sobie tutaj tym sieć agregat i odetniemy sobie Victrony tutaj za pomocą tego, tego, tego Eatona, to w zasadzie no nie ma już żadnego tutaj, żadnych prądów A C na tych falownikach. Dobra, dalej mamy kolejny falownik, czyli mój Goodwe. Mówię, to jest najstarszy falownik, który jest do polikryształów jeszcze podłączony i on będzie bezpośrednio do grida podłączony, tak samo jak odbiory typu garaż i, i moja kopalnia. Moja kopalnia no, zużywa dużo, bardzo dużo energii i ona nie musi być podtrzymywana, jeśli coś się wydarzy. Zdecydowałem, że po prostu tego, tych, tych, tych odbiorów nie chcę podtrzymywać. Może mi się to zmieni, zobaczymy też, jak, jak bardzo będę obciążał te, te Victrony, wtedy może zajdzie decyzja, żeby to też podłączyć. No ale to jest już w rozdzielnicy, no, po prostu oddzielny obwód, gdzieś tam na zugach się to zepnie, jak będzie trzeba. Garażu też nie chcę, mówię, podłączać z tego względu, że tam jakieś piły, jakieś takie rzeczy, które, takie odbiorniki, które bardzo dużą ilość energii potrafią wciągnąć, a nie muszą działać w momencie, kiedy, kiedy jest jakaś awaria zasilania. Ten falownik Goodwe będzie opomiarowany takim licznikiem E T trzysta czterdzieści, który będzie też raportował do Cerbo. Jak sobie patrzycie, to sobie tutaj takim kabelkiem R S czterdzieści pięć U S B idzie do, do właśnie Cerbo, żeby, żeby no, Cerbo wiedziało, co tak naprawdę, jaki prąd jeszcze eksportujemy, żeby mogło to też w statystykach pokazać. No i tu mamy grid, tak? Tu kolejny licznik, te, ta trzysta czterdzieści, żeby znowu Victron wiedział, ile eksportujemy do sieci, bo do sieci dalej mam zamiar eksportować, tak? Czyli ten falownik, no to eksportuje bezpośrednio do sieci, bo jest tak naprawdę wprost do grida spięty, ale ten Solar Edge tak samo, on będzie pompował energię najpierw tak naprawdę w odbiory, które są najbliżej, później nadmiar energii będzie pompował w akumulatory, które są tu poniżej. No a jeżeli tej energii będzie wciąż za dużo, akumulatory będą pełne, odbiory będą zaspokojone, no to Victron będzie przesyłał energię dalej do, do grida, tak? Także tutaj dlatego musi wiedzieć, ile tej energii eksportujemy faktycznie do, do grida. Oczywiście no, cała moja rozdzielnica jest dużo bardziej skomplikowana, ale to jest, to jest ta część, która dotyczy faktycznie, e, faktycznie tego zasilania awaryjnego, tak naprawdę tego off-grida, hybrydy czy czegokolwiek, co ja tam tworzę. E, co tu jeszcze mamy? Jeśli chodzi o, e, o tą część A C, no to jest w zasadzie wszystko, tak? E, tutaj się nic więcej nie dzieje, czyli, czyli mamy zapewnione to, że Cerbo tym wszystkim zawiaduje, sczytuje sobie po V E bus falowniki Victrona, sczytuje sobie po Modbusie over T C P e, tego Solar Edge'a. Goodwe nie potrafi sczytać, więc dajemy tutaj dodatkowy licznik. No i dodatkowy licznik na samym wejściu. Niestety, no to Cerbo nie potrafi z innymi licznikami współpracować, więc znowu będę musiał zdublować de facto trochę liczniki, ale no trudno, gdzieś tam będę musiał je zmieścić. Tu jest też fajna rzecz, to jest taki busbar też od Victrona, która, który mam zamiar zastosować. On jest o tyle fajny, że po lekkiej, powiedzmy, modyfikacji, a właściwie dołożeniu śrubek, można w niego od razu ładować bezpieczniki. Można z niego zrobić trochę wyższą wersję, która kosztuje więcej. No i tu będą tak naprawdę wszystkie trzy falowniki spięte. No i grubymi, grubymi kablami będzie podpięta bateria. I tutaj właśnie jeśli chodzi o tą sferę A C, D C, przepraszam, no to, to tutaj mam jeszcze braki. Brakuje mi na pewno rozłącznika izolacyjnego, żeby odłączyć baterię. Brakuje mi no, bezpieczników też po stronie samego banku i brakuje mi przekaźnika, który będzie wyzwalany, jeśli trzeba będzie odciąć e, awaryjnie e, baterię od, e, no, od falowników, tak? To D I Y B M S może to zrobić. No i tutaj właśnie, także mówię, tutaj jeszcze mam troszeczkę braków, jeśli chodzi o wybór komponentów, ale no, szukam cały czas optymalnych rozwiązań. Natomiast przechodzimy do tego, co tutaj najważniejsze, czyli bank, który buduję i bank energii, który buduję, no i B M S, który będzie tym zarządzał. Ja na ten moment mam wybrany do zarządzania bankiem energii D I Y B M S. To jest taki projekt, który jest open source'owy, tworzy go człowiek z Wielkiej Brytanii. Jest to naprawdę, naprawdę niezły projekt. Mi się bardzo podoba, jest otwarty, tak, jest już w miarę dojrzały, bo około czterech lat istnieje na rynku. No i daje dużo zalet. Po pierwsze, współpracuje z Victronem, także będzie raportował dane bezpośrednio do Victrona po C A N, do, do Cerbo będzie to wysyłał. Ja stworzę tutaj dwa banki szesnaście S jeden P na ogniwach e, litowo-żelazowo-fosforanowych, trzysta cztery amperogodziny każde, czyli będziemy mieć czterdzieści osiem woltów i łącznie około trzydzieści kilowatogodzin energii zgromadzonej. D I Y B M S, no mówię, ma tą zaletę, że W takiej konfiguracji będzie w stanie monitorować każde z ogniw z osobna, zarówno pod kątem napięcia, jak i temperatury tego ogniwa. Więc to jest, powiedzmy, fajne. Tego D I Y B M S-a właśnie testuję, już go mam. Jak już wspominałem chyba na poprzednim filmie, miałem okazję nie składać go sam, tylko, tylko odkupiłem go od Leszka z kanału Paragon D I Y i sobie go właśnie testuję. Oprócz samego monitorowania cel, to do D I Y B M S-a można też domówić shunta, czyli, czyli tak zwany bocznik, tak? Z tym, z opomiarowaniem wypływu energii w jedną i w drugą stronę, także on też będzie tutaj zamontowany. On się po R S cztery osiem pięć komunikuje z, z, ze sterownikiem. Generalnie wszystkie te rzeczy dotyczące baterii będą zamontowane na takim wózku, który sobie też zaprojektowałem, mogę Wam pokazać. Zobaczcie, taki wózeczek. No jeszcze koła trochę inne zamontuję pewnie, bo te są za wysokie i mogłoby to być zbyt mało stabilne. Wózek jest bardzo wąski, tak? Ma tylko dziewiętnaście centymetrów, czyli tyle, ile tak naprawdę ogniwa. E, dlatego, że e, no mam w miejscu, gdzie będę to montował, po prostu bardzo mało miejsca i muszę to wcisnąć e, tak, żeby obok są po prostu drzwi. Nie, nie to, że jest tam ciasno, bo, bo jakieś graty stoją, to, to tam jest właśnie bardzo dużo miejsca, natomiast no, no drzwi są, więc muszę się zmieścić w, pomiędzy tą ściankę, gdzie są drzwi. I ja sobie zaprojektowałem to na takim oczywiście wózeczku na kołach, żebym mógł to przestawić, natomiast no na stałe, normalnie będzie też jakąś tam śrubą złapane do ściany, żeby nikt tego nie przewrócił. I zobaczcie, no i projekt jest generalnie taki, że na jednym piętrze i na drugim stoją sobie po szesnaście ogniw. Tutaj przewiduję, że będę je kompresował, także tutaj z boku, zobaczcie, jest taka wkładka poliamidowa za, też zaprojektowana, żeby o nią oparło się to te wszystkie akumulatory z tej strony. Natomiast z drugiej strony, oprócz wkładki poliamidowej, będą jeszcze tutaj, jeszcze tego nie zaprojektowałem, śruby i jakaś płytka metalowa, którą będzie można sobie ustawić kompresję ogniw, tak? Czyli ścisnąć je razem. No bo według specyfikacji tych ogniw wynika, że wtedy zyskamy troszeczkę, troszeczkę na ilości cykli ładowania. Mówię, tutaj jest powiedzmy to, to ogniwo, natomiast tu jest z prawej strony wydzielony element, gdzie z-, znajdzie się cała elektronika, tak? Czyli D I Y B M S controller, shunt, rozłącznik, bezpieczniki, jakieś przetwornice, żeby zasilać tego D I Y B M S-a i tak dalej, tak? I to tyle w zasadzie. I z tego będzie wychodziło, będą wychodziły tylko dwa przewody, plus i minus, no i C A N do komunikacji z, z Cerbo, tak? A tak to będzie to autonomiczne, będzie można to przestawić, będzie można to rozłączyć i bezpiecznie tak naprawdę gdzieś tam przestawić. No dobra, no i to jest w zasadzie tyle, jeśli chodzi o plan. E, tak mi się wydaje, bo tu już nic więcej nie ma. Mm.
No i tak to sobie zaplanowałem, tak? Czyli w momencie, kiedy sieć jest dostępna, wszystkie falowniki pracują, Goodwe oddaje, się, oddaje energię, no najpierw do tych odbiorów, które są tutaj, później bezpośrednio do sieci. Solar Edge oddaje na odbiory, które mają być podtrzymywane, nadmiar idzie w baterię, a jeszcze większy nadmiar idzie sobie znowu też do grida, tak, z powrotem, czyli magazynujemy też w sieci. W momencie, kiedy sieci nie ma, ta część po lewej cała znika i zostajemy tutaj z tą częścią, która dalej działa, czyli Solar Edge dalej potrafi ładować akumulatory. W momencie, kiedy są naładowane i nie ma gdzie odebrać, no to Victron wysterowuje to i, i zatrzymuje produkcję tego Solar Edge'a. Zobaczymy, jak to wszystko się sprawdzi. Wydaje mi się, że taka konstrukcja będzie dla mnie ok. Ten sprzęt Victrona jest naprawdę fajny i naprawdę nieźle zarządzalny. Naprawdę ma duże możliwości i też ma bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o komunikację, użycie tego, nie wiem, chociażby w, nie wiem, w Node-REDzie czy, czy, czy w Home Assistancie są gotowe już bloczki do Node-REDa, możemy sobie tam dowolne, bardziej skomplikowane akcje zaplanować. Ja generalnie chcę, jednym z moich założeń było to, że zwiększę trochę autokonsumpcję, bo jak się popatrzy na moją, na moje zużycie, pokażę Wam grafanę, to, no to jednak chciałbym trochę tą autokonsumpcję zwiększyć. No zobaczcie, to jest taki powiedzmy standardowy dzień. Weźmy sobie to na duży ekran. Żółte, pomarańczowe to jest import, żółte to jest autokonsumpcja, zielone to jest to, co wypycham wciąż do sieci, tak? Także no tu pewnie trochę pójdzie do akumulatorów i trochę sobie zetniemy ten eksport. No i dzięki temu będę mógł wykorzystać to w nocy, tak? Także to jest jedno, jedno z założeń, natomiast chcę zapro- zaprogramować to w taki sposób, żeby to, ta, znaczy żeby baterie nigdy nie schodziły poniżej pięćdziesięciu procent, tak? Czyli tylko te tam, nie wiem, dziewięćdziesiąt do pięćdziesięciu procent ten y, ułamek akumulatorów będę wykorzystywał na autokonsumpcję z tego względu, no, że chcę mieć ten system naładowany, jakby faktycznie jakaś, e, jakaś awaria się zdarzyła. Czy to będzie pięćdziesiąt procent, czy będzie, nie wiem, czterdzieści procent, to jeszcze zobaczę. Natomiast no to, to wyjdzie też w prime, tak? Jak ten system się zachowuje, to też będzie zależne tak naprawdę od pory roku, tak? No bo więcej energii trzeba gromadzić, nie wiem, w zimę, żeby mieć na, w razie awarii, a mniej w lato, kiedy wychodzi słońce, no i mamy, i mamy taką produkcję, tak? Yy, więc, Zobaczymy, no to jest projekt, który pewnie będzie ewoluował jeszcze, natomiast no, na ten moment testuję tego B M S-a. Buduję sobie taki, taki dodatkowy, taki mały, powiedzmy, testowy Powerwall, na którym przetestuję moduły, które będę wykorzystywał w pierwszym, w pierwszym etapie uruchomienia tego, czyli buduję sobie taki pakiet, właściwie dwa banki osiem S jeden P i w takiej konfiguracji to po-, podłączę. Docelowo będzie szesnaście S jeden P razy dwa, ale no to powinno mi dać już więcej możliwości, powiedzmy, testowania tego i, i ustawienia całego B M S-a w taki sposób, jakbym chciał. No i to tyle w zasadzie. Także w kolejnych odcinkach będę Wam pokazywał kolejne elementy tego systemu i no mam nadzieję, że będzie to dosyć edukacyjny projekt, bo jak ja szukałem, to bardzo ciężko <laughs> było znaleźć informacje o systemach do podtrzymania dla wszystkich trzech faz, a na tym mi bardzo zależało, więc mam nadzieję, że mój projekt, projekt step by step pokaże Wam, jak coś takiego zbudować i, i czego, jakich błędów unikać, bo pewnie tego mi się uniknąć nie da. Tyle na ten moment. Dzięki bardzo. Subskrybujcie, tam te dzwoneczki włączajcie, czy co to tam jest. Będę, będę za to wdzięczny. Mam nadzieję, że, no, że wyciągacie jakąś wiedzę z tych filmów. Dzięki. Cześć.